Hej, tu Przemo z kanału Raptor dziesięć sto jedenaście odnośnie newsów e, PlayStation. Za rok wychodzi PlayStation pięć, prawdopodobnie jesień, zima, ale dokładnie data jeszcze nie jest znana. Resident Evil osiem miał wyjść na PlayStation cztery, ale prawdopodobnie wyjdzie dopiero na PlayStation pięć. Są już oficjalne zwiastuny na YouTube, możecie sobie zobaczyć. E, Jeśli zwiastuny nie kłamią, to gra będzie z widoku pierwszej osoby i prawdopodobnie wyjdzie też na gogle PlayStation V R dwa, czyli będzie mega straszna na pewno. Obecnie Capcom pracuje nad remasterem Resident Evil trzy Nemesis, który ma wyjść niedługo na PlayStation cztery. Też jeszcze nie wiadomo kiedy. A odnośnie gogli PlayStation V R dwa, gogle raczej nie zadie-, nie zadebiutują na premierze PlayStation pięć. Wyjdą dopiero później, żeby gracze mogli sobie troszkę pieniędzy pozbierać na to, jeśli będą chcieli kupić. Gogle mają być bezprzewodowe. Grafika prawdopodobnie już będzie dwa K na goglach. E, nie trzeba będzie do gogli ku-, dokupywać osobnej kamerki, tak jak w przypadku teraz gogli, ponieważ kamerka będzie tutaj już z przodu, czyli jak będziemy mieć jakieś kontrolery, to ta tutaj kamerka będzie uchwy-, uchwycać te kontrolery, to co będziemy robić. E, dodatkowo w goglach już ma być ta winetka, która jest tutaj taka czarna, ma być całkiem zlikwidowana, także obraz będzie jeszcze bardziej, e, szerszy, będzie lepiej widać, będzie bardziej ostrzejszy. I dodatkowo w goglach ma, ma być zainstalowany już czujnik ruchu gałek ocznych, czyli nie tylko, że będziemy głową obracać w goglach, ciałem, to jeszcze oczami, czyli po prostu jak <laughs> będziemy grać w horror, może nawet w Resident Evil osiem, kto wie, to mm, zamiast, żeby obrócić głowę, nie musisz obracać, tylko po prostu wiesz, patrzysz w prawo i tak to, to, to jakiś zombie czy coś mnie atakuje, co to jest, prawda? Także według mnie to będzie bardzo ciekawe. No i jeśli chodzi o newsy PlayStation, to tyle. Zapraszam na mój kanał, na moje inne filmiki. Trzymajcie się, cześć!